Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Tu Kęcki Muzyk, szanowni Państwo. Dziś zapraszam na koncertowe podsumowanie najważniejszych koncertów kolędowych z chórem Allegria oraz solowo. Serdecznie, moi drodzy, zapraszam. Zanim, moi drodzy, przejdziemy do tematu, jeszcze, kochani, zachęcam Was do tego, byście jeszcze publikowali posta z moich zapowiedzi, którego już dla Was wczoraj opublikowałem, w sensie z dzisiaj, w sensie z czwartku. No i oczywiście, szanowni Państwo, przypominam już o najbliższym koncercie niedzielnym. To już jest, moi drodzy, aktualizacja. W niedzielę 26 stycznia na sali widowiskowej Domu Kultury w Kętach przy ulicy Żwirki i Wigury 2A o godzinie 19 na sali widowiskowej dla Was oczywiście wystąpię. Zaśpiewam dla Was dwa utwory, także będzie mocne zakończenie całego dwuchdniowych koncertów. A po koncercie ruszy licytacja, która będzie jeszcze piękniejsza, bo też oprócz wspaniałych rzeczy, które Państwo wylicytujecie, jeszcze znajdzie się nasza płyta naszego chóru Allegria, zatytułowany Z muzyką w świat. Także ta płyta będzie też do wylicytowania, a pieniądze będą na szczytny cel w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także, kochani, nie zapomnijcie na ten dzień 26 stycznia na 19 na mój występ oraz bezpośrednio po moim występie na licytację przyszykować pieniążki, bo naprawdę ta płyta będzie warta, bo naprawdę mamy wspaniałe 9 utworów, które w zeszłym roku wydaliśmy, także warto, a nie będziecie, moi drodzy, żałować. Także zachęcam, bo naprawdę Naprawdę będzie z czego, kochani, słuchać. A teraz już, moi drodzy, przechodzimy do następujących tematów. Zaczynamy, moi drodzy, od soboty. W sobotę było kolędowanie w Rynku 13. Nie było to problemu, aczkolwiek też wiadomo, jak to było z głosem, ale nagłośnieniem też nie było aż tak źle. Niektórym już mówiłem, a niektórym jeszcze nie. Ale to tak jak oceniłem, nie było aż tak źle. Przechodząc, moi drodzy, już do wtorkowego występu. Było oczywiście kolędowanie jeszcze z moją grupą z SDŚ-u typu D, także zachęcam do odwiedzenia strony Środowiskowego Domu Samopomocy typu D Fundacji imienia brata Alberta w Brzeszczach. Tam to, co się dzieje, oczywiście wam link udostępnię na Facebooku. Także nie będziecie żałować, co my ogólnie porabiamy. No ale przechodząc, no, jeśli chodzi o akustykę, no mogło być profesjonalnie, chociaż był zwykły głośnik, ale nie pożałujmy. Ale jeśli chodzi o ocenę tego miejsca, nie było źle, ale zważywszy na to, no troszkę mniej było, ale tam ocenę 7 na 10. Uważam, że tu powinno być profesjonalne nagłośnienie i jak najbardziej powinni być realizatorzy dźwięku, także ja ubolewam nad tym, że SDŚ nie zorganizowało profesjonalnych nagłośnieniowców, akustyków i też pewne rzeczy jest do poprawienia. Myślę, że spośród moich subskrybentów będą wiedzieli, nad czym jeszcze trzeba poprawić, a poza tym nie było aż tak źle, ale kolędowanie jak najbardziej. Zostawiamy ten temat w spokoju, przechodzimy do środowego występu, czyli do kolędowania w Bibliotece Narachajskiej. Było bardzo fajnie, więc jeśli chodzi o nagłośnienie, też było superancko, chociaż sala była ciaśniejsza, ale nie było aż tak źle. Z drugiej strony był nieduży mikser, aczkolwiek było idealnie słychać, ale co do tego, no Tak jak niektórzy widzieli, mała konsola na parapecie i dwa głośniki. W sumie minusowym aspektem jest brak realizatora dźwiękowego, ale mimo tego daliśmy se, moi drodzy, radę. A poza tym, jeśli chodzi o ocenę z tego koncertu, no to oczywiście pod względem nagłośnieniowym daję ocenę 8 na 10, bo myślę, że pewne rzeczy troszkę jest do poprawienia, ale nie ma aż takiej tragedii dla sali 53 w tej bibliotece. Zresztą filmiki z tego wydarzenia już możecie, moi drodzy, obejrzeć na moim pierwszym kanale Marcin Joneczko, którym dla was oczywiście odesłam do pierwszego kanału. No i przechodzimy już do ostatniej części, czyli do wczorajszego dnia, czyli do czwartku. I z tego dnia mieliśmy jeszcze jedno kolędowanie popołudniowe w siedzibie Stowarzyszenia Nadzieja na Bałuckiego. Jeśli chodzi o akustykę, można powiedzieć, że jest idealna. Jak na kameralne miejsce, to nie będę się tutaj nawet czepiać, bo ogólnie same wykonanie nie było aż tak złe. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie mikrofonów, no to nie było aż tak źle. Jeśli chodzi o profesjonalność tych głośników JBL, naprawdę nie ma co się do czego przyczepić. Chociaż podczas koncertu było sprzężenie z racji tego, że statyw z mikrofonem był podstawiony pod głośnik troszeczkę, ale wybaczmy tego, co było jak ustawione, ale nie ma, z drugiej strony nie ma co się przyczepić. Jeśli chodzi o w ogóle o nagłośnienie pod solistów, nie ma co się przyczepić, dlatego że ta sala bardzo dobrze jest odebrana i myślę, że nie ma co się przyczepić. Co do występujących ogólnie, do naszego występu nie mam, kochani, nic do zarzucenia. Jeśli chodzi o końcową ocenę rezultatową nagłośnieniową, uważam, że małe te mikserki plus głośniki marki JBL oraz mikrofony ze statywem, oceniam to 10 na 10. Uważam, że jakość naprawdę jest dość wystarczająco, żeby taką salę kameralną jak ta w siedzibie druha Piotra Stefańskiego Idealnie się nadaje na takie kameralne towarzystwo, na przykład koncert kolęd, czyli wspólne kolędowanie. No i to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Jeżeli chcecie więcej filmików na moim kanale, zresztą filmiki z naszego występu już jest dostępne na moim pierwszym kanale Marcin Joneczko. Zachęcam też do subskrypcji pierwszego kanału, jak i drugiego kanału Kęcki Muzyk. Dzwoneczek jako powiadomienie, łapki w górę. No i bardzo Was proszę o pozytywne komentarze, a będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeżeli chcecie więcej kolęd i pastorałek, oczywiście jeszcze w okresie kolędowym, zachęcam również do odwiedzenia mojego zaprzyjaźnionego kanału, a zarazem najlepszego organizatora w całej Polsce, jak i na świecie, czyli Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie, jak co roku. Tam naprawdę podczas transmisji na żywo możecie, moi drodzy, na YouTubie obejrzeć, jak i na Facebooku bezpośrednio oraz na ich stronie. Zresztą zapraszam, moi drodzy, zachęcam również do subskrypcji tego kanału z dzwoneczkiem, łapki w górę, no i bardzo Was proszę o pozytywne komentarze i warto odpalić, bo naprawdę tam to, co się dzieje w Będzinie, no to jest naprawdę prawdziwy klimat bożonarodzeniowy, naprawdę polecam również, moi drodzy, kanał zaprzyjaźniony, kulturalny konferencjer, który prowadzi sam osobiście Jarosław Ciszek. Zachęcam naprawdę, bo jest sporo tematyki teatralno-muzycznej, także też polecam, moi drodzy. A wam już, moi drodzy, nie zatrzymuję, delektujcie się jeszcze kolędami i pastorałkami w okresie kolędowym. A już przed 2 lutym, moi drodzy, w przyszłym tygodniu, właściwie za 2 tygodnie, wspólnie, moi drodzy, zakolędujemy i na 2 lutego, moi drodzy, zakończymy oficjalnie kolędami i też tradycyjną kolędą Bóg się rodził, a także podsumowaniem całego okresu kolędowego, którym będę dla was podsumowywać i będzie mi bardzo miło.
A za dzisiejszy dzień, za każdy dzień dziękuję wam za spotkanie i pamiętajcie, muzyka łagodzi obyczaje, bo bez takiej muzyki kolędowo-pastorałkowej nie byłaby sensu. Także warto włączać muzykę na co dzień, bo z muzyką, moi drodzy, jest raźniej. Życzę wam miłego rana, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru, gdziekolwiek, moi drodzy, jesteście. Do was muzyka dobrze dotrze wszędzie. Do zobaczenia w kolejnych, kolejnych odcinkach. Na razie.